Check the mic and make sure it sound right, boy.
Cześć, witajcie. Dzisiaj na tapecie, jak możecie zauważyć, sygnalizatory firmy Crystal RF698 Black Plus. Plus dlatego, że jak będziecie mogli za chwileczkę zauważyć, jest dołożona latarka czołowa, która również działa jako nasz czujnik podczas brania. A jak to działa, już za chwileczkę zobaczycie. Producent nam tutaj podaje, że zasięg jest od 150 do 200 metrów, zasilane trzema bateriami 1,5 V. Tak to właśnie działa, jak możecie zobaczyć, automatycznie zapala się lampka koloru czerwonego, tak jak sygnalizator.
It sound right, boy.
Za chwileczkę Wam pokażę na niebieskim, jak widzicie, niebieski. I za chwileczkę kolejny kolor, to będzie zielony. Jest sygnał dźwiękowy oraz pozostaje nam, tak możecie usłyszeć, pikanie przez 15 sekund. Tak jak możecie zobaczyć, lampka dość długo utrzymuje światło, co w nocy nam pozwala na to, żeby wiedzieć, na której wędce było branie. Teraz Wam przedstawię pokrótce, jak wyglądają sygnalizatory, do każdego sygnalizatora mamy dołożone snackbary, po to, żeby wędka była stabilna podczas jakichś wichur czy mocnego brania. Na panelu znajdziemy głośność, wyłączenie lampki nocnej, tony, czułość. I z tyłu mamy kolorystyką oznaczone, jak widzicie, zielone kółeczko, czyli zielony sygnalizator.
It sound right, boy.
Tutaj mamy włącznik i wyłącznik oczywiście oraz gniazdo jack 2,5 mm na nasze swingery. Tak wygląda każdy zestaw. Lampka jest oczywiście ładowana przez USB i jak widzicie, dodatkowo naprawdę ma bardzo dobre światło. Taki zestaw 3 plus 1 możecie nabyć w sklepie wędkarskim Crystal Fishing.
It sound right, boy.
Dalsze testy znajdziecie na pewno na moim kanale. Będą to testy z nadwody. A teraz mam nadzieję, że Wam się podobało. Zostawcie łapkę w górę i co? Do usłyszenia, do zobaczenia. Pozdrawiam.